Cześć moi kochani, właśnie wracam z paczkomatu. Dostałem paczkę. Jestem bardzo podekscytowany, bo domyślam się, co to może być. Zaraz zobaczymy. Gdzieś tu mam nożyk. Wow, co? Dostałem prezent. Coś dla mnie. O. Jakiś słodycz dla Holly. I książka. Pięknie zapakowana, bardzo mi się podoba. Zaraz to, aż szkoda odpakowywać, ale z przyjemnością zobaczę. Jest dedykacja nawet, ale to pozwolicie, że to zostawię dla siebie. I proszę, redakcja i korekta, nie wiem czy widać. Zibi! Dzięki Ci, Marta, za to, że mi zaufałaś i dałaś do korekty swoje dziecko. Bardzo miło wspominam pracę nad tą książką. Marta Maciejewska, Słodko-gorzki smak miłości. Polecam. Zibi.